Choć przekształcenie publicznej lecznicy w spółkę prawa handlowego stało się faktem już jakiś czas temu, pytania i wątpliwości radnych nie ustają. Na ostatnim posiedzeniu pytano m.in. o strukturę organizacyjną nowej jednostki, która jak wiadomo ma już prezesa i pięcioosobową radę nadzorczą.
Zarząd jakby odstąpił od tego zamiaru dwuosobowego składu zarządu spółki, zdecydował o jednym członku zarządu i co też spowodowało i jakimi argumentami kierował się zarząd, rozszerzając, dopuszczając, bo taki był zapis też, ale była mowa o tym, że prawdopodobnie Rada Nadzorcza będzie liczyła 3 osoby, a w tym momencie liczy 5 osób. No prawie 100% tych, którzy złożyli deklarację bycia w Radzie, bo jedna osoba odstąpiła, czyli zostało 6.
Koncepcje przedstawione przez kandydatki, panie radny, były tak rozbieżne, że trudno było sobie tutaj wyobrażać, żeby można było realizować te koncepcje. Co do Rady Nadzorczej, okazało się, że ci kandydaci to jest potencjał również i wiedzy. Ci kandydaci szczególnie z zewnątrz, każdy z tych kandydatów ma ukończony kurs i doświadczenia w pracach w radach nadzorczych, również spółek takich leczniczych. Stąd myślę, że trzeba z tego doświadczenia zaczerpnąć. I myślę, że tak tym wszystkim pokierować, żeby to nie było jakoś nadmiernie kosztowne, a tak bardzo oględnie powiem, a żebyśmy tutaj również z tego doświadczenia, które te osoby mają, żeby można było skorzystać.
Niewykluczone, że w nowo powołanej spółce dojdzie do zwolnień i to też martwi niektórych samorządowców.
Przewodnicząca Komisji Zdrowia, jak i zarząd mówią tak, nic się nie stanie. Wszyscy pracownicy będą mieli pracę, zostanie wszystko na takim poziomie, jak jest. A na dzień dzisiejszy co mamy na wejściu? Jedna kandydatka mówi 100 osób do zwolnienia, druga, która wygrała, 30 do zwolnienia. No jakże to? To teraz jak się czuje pani przewodnicząca Komisji Zdrowia, która wtedy głośno tutaj apelowała do pracowników i mówi, przecież wam nic się nie stanie. Wy będziecie na tych samych zasadach.
Nie skończy się oczywiście na 30 pracowników, to zdajemy sobie sprawę z tego.
Mając na względzie również i pracowników i ich dobro, żeśmy kierowali się tym, żeśmy rekomendowali panią dyrektor Łas. Co będzie w przyszłości, proszę Państwa, nie ma takiego mądrego, kto przewidzi, co będzie, ale na tą chwilę takimi informacjami kierowaliśmy się. Bardzo Ci dziękuję, Waldku, za troskę.
W sesyjnej dyskusji wzięli również udział przedstawiciele związków zawodowych działających w lecznicy. Te martwią się z kolei o swój byt, wysokie koszty związane z czynszem za obiekt czy wynagrodzeniem dla członków Rady Nadzorczej.
Własność powiatu wieluńskiego, a pozostających w użyczeniu Samodzielnego.
Przekazuję informacje w imieniu wszystkich związków zawodowych działających w SPZOZ w Wieluniu. Jesteśmy niezadowoleni i protestujemy przeciwko pięcioosobowym składzie Rady Nadzorczej. Dochodzimy do wniosku, że jest to twór nadmiernie rozbudowany. Proszę Państwa, to nie jest PKN Orlen. My nie mamy takich dochodów, a wiadomo, że wiąże się to z dodatkowymi kosztami.
Do Państwa to mam tylko jedną taką uwagę, że po prostu my się czujemy wmanewrowani w spółkę, wbrew naszej woli, jako związki zawodowe, bo myśmy od początku mówili, że to jest wielkie ryzyko. Pani przewodnicząca Komisji Zdrowia podzielała to, ale od jesieni zmieniło się tutaj stanowisko i wszyscy już tutaj radni, z małymi wyjątkami może, skłaniali się, zresztą co w głosowaniu wyszło, że tam paroma głosami przegłosowali tą spółkę.
Ja chciałem tylko powiedzieć tyle bardzo krótko, że spółka bez środków na inwestycje i z tak wysokim czynszem, jaki planuje zarząd powiatu i Rada Powiatu narzucić nowo powstałej spółce, nie ma szans na bilansowanie się.
Rozmawiamy tu o wszystkim, a o tym pacjencie w ogóle i o naszym zdrowiu kompletnie, więc wszystkim życzę dużo zdrowia i żebyśmy jak najdłużej żyli i nie korzystali z tej opieki.
Czas teraz na komentarz do wypowiedzi związkowców starosty wieluńskiego.
Bardzo proszę również i to wszystkich, aby przeczytali obowiązki i kompetencje Rady Nadzorczej. To nie jest tak, że Rada Nadzorcza daje wytyczne prezesowi, ile osób ma zwolnić. No to nie, no, myli.
No ale sam pan starosta powiedział, że Rada Nadzorcza kontroluje prezesa i może mu wytknąć, za mało ludzi zwolniłeś, spółka nie przynosi zysku i tak dalej.
Kontrol. Nie w tym zakresie. Nie w tym zakresie. Nie w tym zakresie. Bardzo proszę o zapoznanie się z kompetencjami Rady Nadzorczej, jakie ma kompetencje Rada Nadzorcza i Zgromadzenie Wspólników i zarząd. Także tutaj nie z drugiej strony, nie powielajmy plotek, bo no, No, widzi pani, zresztą sami pani Jadziu powiedziała, że ktoś tam już powiedział, że jest lista. No jak może być lista? No jak jeszcze nie wiadomo, czy Łazowa będzie prezesem. No. Jest wyłoniona, jest powołana.
Ale to nie Łazowa tworzyła listę.
Proszę?
Inna pani tworzyła tę listę.
Ale no nie wiem.
No tak mówi plotka.
No to właśnie nie powielajmy tych plotek, bo niepotrzebnie podnosimy. Pani też to powiedziała, że emocje sobie podnosimy.
Więcej o szpitalnej spółce mówić będziemy już w obszernej relacji z sesji Rady Powiatu, którą nadamy w sobotę i niedzielę, jak zawsze po kulturalnej TVC. Polecamy.